Cześć, tu głodni turyści. Jeśli nie zrobiliście jeszcze pierniczków świątecznych, to jest to ostatni dzwonek. Święta tuż tuż, więc przygotowaliśmy dla Was prosty przepis na pierniczki i domowy lukier. Jeśli nie znacie naszego kanału, to zapraszamy do zapoznania się z naszymi filmami z podróży. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji. Pierniczki to dla mnie zapach świąt, ale i też super powód do tego, żeby spotkać się ze znajomymi, bo można te pierniczki sobie ładnie udekorować. W internecie można znaleźć wiele przepisów, które mówią o tym, że ciasto na pierniczki musi poleżeć 3 godziny, inne mówią, że musi poleżeć 10 godzin, że w ogóle pierniczki trzeba zrobić 3 tygodnie przed świętami, żeby zmiękły. Oczywiście podejrzewam, że każdy ma po trochu racji, bo co dom, to inny przepis. Ja natomiast chcę pokazać Wam mój sprawdzony przepis, który moja babcia robi od lat i tu nie trzeba tyle czekać, po prostu robimy ciasto, zagniatamy i pieczemy pierniczki. Ale starczy tego gadania, przejdźmy do przepisu. Wszystkie produkty kupiłem w Lidlu, zobaczcie, co jest Wam potrzebne. Przygotuj 8 łyżek miodu, pół kostki masła, pół szklanki cukru, 1 łyżeczka sody oczyszczonej, 2 łyżeczki przyprawy do piernika, 1 łyżeczka kakao, 2 jajka, 2,5 szklanki mąki pszennej, foremki do wykrawania, słomka, jeśli chcecie zrobić dziurki w pierniczkach. A żeby zrobić lukier, będziesz potrzebować szklankę cukru pudru, pół cytryny i białko z jajka. A do finalnego ozdabiania mazaki i posypki. Następnie przygotuj garnek i wsyp pół szklanki cukru. Dodaj pół kostki masła i wlej 8 łyżek miodu. Nastaw grzanie na średnią moc i rozpuszczaj składniki. Co jakiś czas mieszaj, aby się nie przypaliło. A jak wszystko się już rozpuści i połączy, odstaw do ostygnięcia na 10 minut. Nasza masa ładnie już przestygła, więc przechodzimy dalej. Dodaj 2,5 szklanki mąki, łyżeczkę sody oczyszczonej i 15-gramowe opakowanie przyprawy do pierników. Takie opakowanie to około 2 łyżki. Łyżeczkę kakao dla koloru i na koniec wbijamy 2 jajka. Całość możesz wyrobić ręcznie, mikserem ręcznym lub planetarnym, jeśli posiadasz takie cudeńko. My użyjemy miksera ręcznego. Lecimy z tematem na najwyższych obrotach, aż ciasto zacznie się łączyć.
Resztę masy ugniatamy rękoma do uzyskania ładnego i spójnego ciasta. Uuu, jakie to ciasto wyszło rzadkie.
No czemu?
Wiesz co, bo chyba trochę dałem za dużo miodu, który jest rzadki i płynny. Ale to nic straconego, zaraz to naprawimy.
Okej.
Czasem zdarza się tak, że ciasto wyjdzie za płynne. Wystarczy dodać trochę mąki i po problemie. Ciasto ma być plastyczne i nielepkie. W międzyczasie nastaw piekarnik na 170 stopni, funkcja termoobieg. Przechodzimy do wałkowania. Pamiętaj, aby stolnicę lub blat opruszyć obficie mąką. Ciasto podziel na trzy części i rozwałkuj butelką wina lub wałkiem. Kiedy ciasto jest już cienkie, wykrajamy pierniczki i wykładamy na blachę wyłożoną papierem. Pamiętaj o dziurkach przed pieczeniem, jeśli chcesz wieszać pierniczki. Wsadź do piekarnika na 10 minut. W tym czasie zrobimy lukier do pierniczków, którym później będziemy przyozdabiać pierniczki. Do lukru będzie nam potrzebna szklanka cukru pudru, sok z połówki cytryny i białko z jajka. Jajko najlepiej zimne z lodówki dla bezpieczeństwa opal, a następnie oddziel białko od żółtka. Wciśnij sok z cytryny i dodaj cukier puder. Następnie ubij mikserem. Na początku na wolnych obrotach, później full power. Jeśli lukier jest za rzadki, dodaj więcej cukru pudru. Idealnie. A teraz patent. Weź słoik, włóż torebkę śniadaniową i przelej do niej lukier. Ukształtuj z torebki rożek i zaciśnij recepturką. Teraz ostrożnie utnij sam koniuszek naszego domowego rękawa i można dekorować. Lukier możesz też zabarwić barwnikiem spożywczym.
No i mamy nasze pierniczki. Z tego ciasta wyszły nam 4 blachy. 4 blachy pierniczków, czyli około jakieś, nie wiem, 50-60 sztuk. Warto wiedzieć, że im cieńsze ciasto, tym twardsze pierniczki. Jak widzicie, pierniczki wyszły super, a my zabieramy się za dekorowanie przy grzanym winie. Zostawcie subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych przepisów. Życzymy Wam smacznych i wesołych świąt. Do zobaczenia, głodni turyści.
The first Noel, the angels did say, was to certain poor shepherds in fields as they lay. The first Noel, the angels did say, was to certain.